One, two, one, two, three, four.
Nasze drugie weekendowe spotkanie. Witam Państwa bardzo serdecznie. Nina Nocoń, to Weekend z T V S. Oczywiście z całą naszą piękną, fantastyczną ekipą. Mówię Wam dzień dobry. No i oczywiście, że dobry. Mamy bardzo dużo śniegu na Jaworzynie Krynickiej. Nie może być inaczej, bo dla niektórych trwają już ferie. No i oczywiście, co robimy podczas ferii? Korzystamy z tego, co dała natura. Natura dała dużo śniegu. Oprócz tego organizatorzy, czyli ci wszyscy, którzy dbają o to, żeby nam było tutaj komfortowo, dali nam właśnie te warunki. Dzisiaj, drodzy Państwo, dzieje się bardzo dużo na stoku. My jesteśmy teraz na terenie dolnej stacji Jaworzyny Krynickiej. No i tutaj już widzicie, że czasami pojawiają się osoby w takich specyficznych ubrankach. Może się uda, a może nie, bo właśnie trwają zawody. No, tutaj po prostu się bawimy. Po prostu mamy fan, mamy radość, ale oczywiście te zawody powodują, że troszkę tej adrenaliny jest więcej. My teraz nie o zawodach, ale porozmawiamy już za chwileczkę o tym, jak nauczyć się jeździć na desce, czyli snowboard. Wszyscy ci, którzy marzą o tym albo jeszcze nie wiedzą, że marzą, ale będą marzyć, zostańcie razem z nami. My pokazujemy wam piękno Jaworzyny Krynickiej właśnie. Jesteśmy z panią nauczycielką. Nie no, żartuję, to jest za poważnie zabrzmiało w tym momencie. Marta Gos, nasza instruktorka. Instruktorka oczywiście, tak jak wspomniałam wcześniej, jednej deski nauki jazdy na tej jednej desce na snowboardzie. Witam cię bardzo serdecznie.
Witam serdecznie, Nina.
Kochana, Szkoła Jaworzyna jest po to, żeby nauczyć takich, takie egzemplarze. Może nie jak ja, bo ja już pewne kroki poczyniłam w tym kierunku, aczkolwiek pewnie zrewidujesz moje umiejętności bardzo szybko, ale właśnie po to jest szkoła, żeby nauczyć tych, którzy całkowicie od początku zaczynają, albo podszkolić tych, na którym może wydaje się, że potrafią, a tak nie do końca jest. Słuchaj, zacznijmy może od tych najmłodszych, bo często jest tak, że rodzice chcieliby, żeby dzieciaki też śmigały. Co jest potrzebne, żeby te dzieciaczki mogły na tej desce już jeździć?
E, tak naprawdę wystarczy sprzęt i chęci Uśmiech, przede wszystkim chęci, bo przy takich małych dzieciakach to jest głównie zabawa. Ustalmy, że dziecko takie pięcioletnie jeszcze potrzebuje zabawy, fanu, fajnych gier. To jest oswojenie się z deską. Jeżeli chodzi o naukę, to mamy oczywiście swoje specjalne słownictwo do dzieciaków. Gryzie, piętki gryzą śnieg, buzia deski się otwiera i e, faktycznie tym słownictwem staramy się dotrzeć, żeby dziecko zrozumiało, o co nam chodzi, bo przenieść ciężar ciała na wiodącą nogę to trochę zbyt trudne.
Dla dorosłego to może być zbyt trudne, więc słuchaj, umówmy się, do dzieciaków trzeba jednak trochę inaczej.
Tak, dokładnie. Natomiast e, sprzęt to jest buty, deska i dobry humor i e, chęci przede wszystkim.
Wiesz co, tak sobie myślę, że i nie zarówno jeśli chodzi o dzieci, jeśli chodzi o dorosłych, którzy dopiero zaczynają swoją przygodę, to fajnie mieć swoje buty, aczkolwiek to też można pożyczyć. Natomiast deska na początku, bo tych desek też jest bardzo dużo, więc możemy teraz powiedzieć, spośród jakich rodzajów desek możemy wybierać.
Tak naprawdę mamy w zależności od rodzaju, rodzaju jazdy, mamy różne deski. To jest akurat deska freestyle'owa, miękka deska, która ma duży flex i się mocno, mocno się ugina, tak wbija, wbija nam się trochę w śnieg, więc nie pokażemy, ale to jest deska miękka, freestyle'owa do snowparku, który też tutaj mamy.
Okej. Dajemy radę, tak?
Natomiast zjazdowe deski są, zjazdowe, carvingowe są sztywniejsze. Mamy też różną twardość butów. Buty też są twarde, miękkie. To jest dokładnie jak w narciarstwie i tak naprawdę dla początkującego takie średnio, średnio miękkie deski są dużo lepsze na początek.
Super. No to już pewna porcja wiedzy przekazana. Moi drodzy, zanim kolejna porcja wiedzy i to bardzo porządnej i poprawnej, bo z ust instruktorki samej zostanie Wam przekazana, to pora na parę widoków. No i jak tutaj się jeździ na Jaworzynie? A zobaczcie sami.
Jest radość, jest zabawa, no bo tak naprawdę zarówno na desce jednej, jak i dwóch ma być radość i zabawa, bo o to tutaj chodzi, chodzi o fun.
Chodzi o fan, dokładnie. Chodzi o fan, o radość z jazdy i o przyjemność. Nie męczymy się.
Wracamy teraz, słuchaj, do tych, tej nauki i do dorosłych. Tutaj czy sytuacja wygląda troszkę inaczej niż jeśli chodzi o dzieciaki, czy bardzo podobnie?
W przypadku dorosłych to jest zazwyczaj tak, że e, dorośli przechodzą z nart najczęściej, e, chociaż też nastolatki, e, które na początku uczyły się na nartach, przechodzą na, na tą deskę. E, I faktycznie e, dopiero myślę, że tak koło sześćdziesiątki jest wtedy troszkę fizycznie problem, tak? Bo to jest kwestia też, że trzeba mieć trochę tego, e, trochę tej kondycji, bo to jednak jest sport ekstremalny, to nie są łatwe rzeczy, więc e, warto też, jak dorosły chce spróbować i jest w trochę starszym wieku, przygotować się do tego fizycznie, przynajmniej dwa tygodnie przed przyjazdem na tą deskę czy uprawianie jakiegoś sportu zimowego, przygotować się, ćwiczenia siłowe, mobilizacyjne. To jest bardzo ważne, w późniejszym wieku to jest bardzo ważne być sprawnym, bo po co nam instruktor, jak my nie mamy siły zapiąć deski?
Słuchaj, co jest najbardziej istotne, jeśli chodzi o takie, taką jazdę na, na desce? Bo zastanawiam się, oczywiście umiejętności, to, to jest zupełnie zrozumiałe, prawda? E, oczywiście lekcja z instruktorem i to nie jedna, bo warto mieć kogoś, kto nauczy nas dobrych nawyków, bo bardzo szybko uczymy się tych złych i potem to niestety w bardzo zły sposób procentuje. Ale równowaga, balans, utrzymanie tego, co jest istotne.
Dokładnie tak. Tutaj jest bardzo dużo równowagi i też siły, bo tu zdecydowanie bardzo dużo pracują nam mięśnie, mięśnie nóg, Tak. więc bardzo trzeba dobrze przygotować się siłowo do tego, żeby, żeby utrzymać się i żeby mieć siłę tak naprawdę kontynuować te pięć dni, bo na jak, jak przyjdziemy na jeden czy dwa dni, to jest luz. To nie trzeba specjalnego przygotowania fizycznego.
No tam małe, małe zakwasy, małe zakwasy nikomu nie zaszkodziły, ale oczywiście my zachęcamy do tego, żeby przygotować się do tej jazdy na stoku. E, Wiesz co, myślę, że ważna też jest niezwykle istot, istotna głowa, czyli to, co myślimy, w jaki sposób myślimy i że się nie boimy. No ja jestem takim przykładem, który niestety na dwóch, a nie na jednej jeździ.
Będzie dla mnie wyzwaniem. Myślę, że będzie dla mnie wyzwaniem, bo powiedziała, że nie zdołali jej nauczyć.
Nie zdołali. I właśnie to jest ta kwestia tej głowy.
Ale tak, czasami chodzi o te lęki. Tak. Mamy je i będziemy je mieli, ale o to chodzi, żeby wychodzić ze swojej strefy komfortu, przełamywać te strachy. My też jesteśmy instruktorami po to, żeby trochę pozwolić wam bezpiecznie przejść, dać wam umiejętności, narzędzia, którymi będziecie mogli na stoku się posłużyć, czyli szybko zahamować, wyminąć ridera, który jest przed nami. To jest najważniejsze, bezpieczeństwo. Musicie się czuć bezpiecznie I też trochę przesuwać tą granicę, e, granicę strefy komfortu zdecydowanie.
I powiem tak, luz luzem, ale kask na głowie. No nie, nie zapominajmy też o tych sytuacjach. Dziękuję Ci, kochana, za naszą rozmowę, a my widzimy się dzisiaj już niebawem.
Dziękuję.
Bądźcie z nami. Jaworzyna Krynicka, Weekend z T V S. Pa, pa!
Dziękuję.